Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku Simple Projekt. W serii pokażemy Wam, na czym polegają poszczególne etapy wykończenia mieszkania. A w dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam projekt wykończenia wnętrz. Pierwszym z najważniejszych etapów wykończenia mieszkania jest projekt. Bez niego będzie nam niezmiernie trudno dostosować mieszkania pod nasze gusta i potrzeby. Nawet bardzo doświadczony fachowiec nie jest w stanie przewidzieć wszystkich rozwiązań ani kłopotów, z którymi będzie się borykał podczas wykonywania mieszkania. Taki plan działania daje nam dużą szansę na osiągnięcie finalnego sukcesu i stworzenie tak zwanego efektu wow. Nasze projekty wykończenia wnętrz składają się z trzech głównych elementów, takich jak wizualizacje, rysunki techniczne i kosztorys wraz ze wszystkimi potrzebnymi materiałami. Ale po kolei. Wizualizacje najbardziej cieszą oko inwestorów, gdyż pokazują nam obraz finalnego efektu. Rysunki techniczne są kluczowym elementem projektu. Dają one wiedzę poszczególnym pracownikom, w jaki sposób mają wykonać swoje zadania. Dyspozycje budowlane to zbiór zadań, takich jak wyburzanie ścian, dostawienie nowych, poszerzanie lub zmniejszanie otworów drzwiowych, przeróbki instalacji wentylacyjnej, wybór okładzin ściennych, kolor i sposób malowania ścian, jak i wiele, wiele innych. Układ funkcjonalny daje nam obraz, gdzie będą znajdować się wszystkie elementy mieszkania. Wytyczne do instalacji wodno-kanalizacyjnej. Odpowiednie przygotowanie systemu WOD-KAN jest sprawą konieczną, żeby nasza łazienka i kuchnia były funkcjonalne i ergonomiczne. Projekt elektryczny. Nie ma komfortowego mieszkania bez odpowiedniego rozmieszczenia instalacji elektrycznej. Rzut sufitów. Pokazuje nam wszystko, co będzie się działo nad naszymi głowami, na przykład obniżone sufity czy sposób rozmieszczenia oświetlenia. Układ podłóg. Jest to schemat układu płytek, paneli, wykładzin czy innych materiałów, na którym przyszli mieszkańcy będą stawiali swoje stopy. Projekt mebli przygotowany przez projektanta wraz z naszą ekipą stolarską jest bardzo zaawansowany i pokazuje nam układ i wygląd wszystkich zabudów stolarskich. Projekt łazienki jest jednym z najbardziej skomplikowanych elementów. Dowiadujemy się z niego wszystkich najmniejszych szczegółów o naszej świątyni dumania. Kosztorys daje nam niezbędną wiedzę o wszystkich kosztach związanych z remontem. Nasze projekty często dostosowane są do budżetu przeznaczonego na daną inwestycję. Taka lista wszystkich kosztów pozwala nam urealnić bilans finansowy i uniknąć niepotrzebnych rozczarowań. Jak sami widzicie, nie jest to wcale takie proste, ale nie macie czym się przejmować. Nasze projektantki zadbają o każdy szczegół waszego przyszłego mieszkania. W następnym odcinku zabierzemy Was na budowę, aby zobaczyć, jak wygląda to w praktyce, na żywym organizmie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.